Cześć ziomeczki, ja jestem Skillofy, a dzisiaj zagramy sobie w Agara. Musimy sobie mikrofon tutaj yy, przybliżyć i pierwsze, co chciałbym wam powiedzieć, to że przepraszam was za, te, za tą nieobecność. Ni- niestety miałem y, problemy z komputerem i no nie mogłem wrzucać tych filmików dla was. Ale teraz już są wakacje, teraz już będę, będzie jakoś lepiej z tym, y, z tymi wrzucaniami filmików. No i wie-, y, wreszcie nagrywam z głosem, no. Y, ja pi-, dobra. Tutaj trzeba zbierać te kuleczki. Yy, I mamy tu w lewym dolnym rogu punkty. I myślę, że nawet to dobrze pójdzie. Yy, czemu nas tak zabijają szybko? Czemu? A, jeśli dobijecie pod tym filmikiem, nie wiem, z dwadzieścia łapek w górę. Wiem, że was stać na to. Raz dobiliście mm, prawie sto, więc no, ym, sorry, <laughs> skupiam się tak na grze i no nie rozmawiam z wami. Polski pomocnik, co? Dobra. Nie jest mi. Jestem aż taki. Dobra, ktoś mnie nafiduje. Hm. What's up, guys? Okej. <clears throat> Już tych punktów jest. O ja piję. Dobra. Yy, straciłem niepotrzebnie punkty. No ale cóż. O, dzięki ziomuś. Lubię cię.
Czemu on tego nie zjadł, ja? Na pewno, naprawdę jakiś... Hop. Jaka zmyłka, kurde. Dribbling. Patrz, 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 patrz. I czemu ja go nie jem? Jestem większy od niego. Ewa kropka P L Team. Dobra. Myślę, że tu się schowamy. Jak nie jest, nie jest Big Mike. Dobra, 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 dobra. Jest spoko, jest spoko. Też przydałoby się, żebyśmy urośli. King Dynasty. O kurde, dobra. Ziomeczki. To by było na tyle. Jeśli spodobał się odcineczek, lajkujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia.